Siemanko, czołem, witam po raz 16. Dzisiaj mamy 16 dzień z 30-dniowego challenge'u, który sobie założyłem, że będę codziennie, nieważne w jakich tam godzinach, ale że codziennie przyjść przed kamerę, powiedzieć cokolwiek, mówię cokolwiek, więc jestem tutaj i staram się być tu też dla Was. Zastanawiałem się nad tym, a może trzeba było tam nie gadać, że o, chory jesteś, chory, nie chory. Nie, właśnie chcę pokazać, że można, mimo tego, że jest się chorym, gdzieś tam się zebrać na te 5-10 minut i to rzeczywiście zrobić, spiąć poślady, bo dzięki temu po prostu walczysz z samym sobą. Tak jak ja walczyłem z samym sobą przy chorobie. Owszem, nie było to jakaś mega ciężka choroba, ale dała mi się we znaki. No, tydzień czasu. Tydzień czasu. Dzisiaj mamy piątek, więc ty też masz piątek. <laughs> Tak, bo to wychodzi 14 marca, więc też w piątek. Tak dla przypomnienia, gdyby ktoś kliknął sobie losowy filmik, 16. Witam cię serdecznie, mamy 14 marca. <laughs> No nie wyszło, trudno. Także tak, fajnie wziąć się po prostu w garść i spróbować coś zrobić. I nie mówię tutaj o nagrywaniu filmu, mówię tutaj ogólnie o zrobieniu czegoś dla siebie. Bo też nawet nie chodzi o to, żebyś ty wstał i ja dla żony, dla kochanki, dla mojej dziewczyny, kobiety, dla męża i w ogóle kogoś tam zrobię pranie. <laughs> Nie, to robisz po prostu dla siebie, tak? Tak jak ja to robię teraz dla siebie. Dzisiaj miałem taką fajną, miłą sytuację. Byłem w sklepie w Asdzie. To jest taki większy hipermarket, dla tych, co nie wiedzą. To taki większy hipermarket, coś a la Tesco. Zresztą Tesco też w UK jest. Ale to nie jest z gabarytów, powiedzmy, Lidla czy Aldika, tylko jest to właśnie już takie duże. I też, mimo tego, że dzisiaj piątek, było mało w sumie kas otwartych, bo tak tutaj Wielka Brytania stara się, myślę, że w większości, to nie tylko Wielka Brytania, tylko ogólnie w większości starają się robić kasy samoobsługowe, te kasy takie, gdzie jest pracownik, no, usuwają po prostu je na rzecz tych kas samoobsługowych i to na rzecz takich, gdzie idziesz z koszyczkiem małym, albo ewentualnie na rzecz takich większych kas, gdzie idziesz już z wózkiem i tam sobie te, wiecie, na takich wielkich wagach po prostu sobie układasz swój towar z tych dużych koszyków.
No ale stałem tak sobie właśnie, były chyba z 4 kasy otwarte, zrobiły się mega kolejki. Kolejka do tych właśnie dużych samoobsługowych kas z dużym koszykiem też były, więc mówię, pójdę do pani, która mnie obsłuży. Nie spieszyło mi się za specjalnie. Dzień wolny, prawda? Piątek, piąteczek, kurde, zero stresu. Postanowiłem stanąć w kasie, no, stały przede mną chyba 3 osoby, z czego przede mną jedna pani to miała taki połóweczka koszyka, no to mówię, spoko. A tam już reszta już miała po prostu położone na taśmie artykuły swoje, więc mówię, szybko pójdzie. No i widzę, że tam i tak te panie, które obsługują kasy, to były takie starsze panie, starsze babeczki, tak chyba, żeby mogły po prostu dorobić do emerytury, bądź też dociągnąć do emerytury. Wiadomo, że się nie spieszą, to nie jest pik, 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 Aldik na przykład. Aldik to ma, tam chyba idą na rekord ogólnie, jeżeli chodzi o obsługę. Następny, następny, następny. I karta, gotówka, karta, gotówka, karta, gotówka. Jejku, to po prostu jest totalny mindfuck. Nie nadążasz, nie nadążasz. Musiałeś trzymać tak torbę, o, kolankiem sobie podtrzymywać i tak sypać od razu. Ale tak też się nie da. Bo ten pan tam im szybciej skanuje, tym bliżej kładzie po prostu swojego skanera, że ci robi piramidkę taką, że... W każdym razie widzę, że tam jakaś pani właśnie idzie z dzieckiem i też wiadomo, że dziecko nie... Chodź, no chodź! To sru do wózka i z tym wózkiem dała mu szybko chipsy, otworzyła mu chipsy, żeby on tam sobie coś tam jadł. To chyba były chipsy. I widzę, że tak przeszła z jednego końca do drugiego i jeszcze raz idzie ten i stanęła gdzieś tam, gdzie było no znacznie więcej osób. I mówię, dobra, podejdę, poprosiłem panią, mówię, zapraszam tutaj, niech sobie tutaj pani przede mnie wejdzie. Podziękowała mi, przede mną ta babeczka, która też miała tam pół wózka, mówi, ale pan jest miły, ojejku, jejku. Już pal licho. Dobra, ja ogólnie taki jestem z charakteru, no. Ale patrzę, za mną stoi gościu. <laughs> Taki też starszy gościu, też z połową wózka. I ta mina jego mówiła, co ty żeś was zrobił? Nie zauważyłem, że gościu jest za mną, bo ja zostawiłem wózek i tylko tą panią obserwowałem, poprosiłem tutaj przede mnie i tyle. I widziałem, że ten pan nie był za specjalnie zadowolony, ale właśnie do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że właśnie oczekiwanie na to, że tak długo żeśmy czekali, otworzyli kolejną kasę i ten pan zaraz mógł sobie do tej kasy pójść, więc też summa summarum i tak wyszedł na tym całkiem dobrze.
<clears throat> Bo tak to by zaraz za mną ktoś tam stanął, znaczy za tym panem ktoś tam stanął, zrobiłaby się znowu kolejka, bo już kolejne osoby gdzieś tam szły, a tak pan dumnie wszedł jako pierwszy <laughs> na tą nowo otwartą kasę, świeżo otwartą. Tak więc taka ciekawostka z dnia dzisiejszego. A, no i dzisiaj byłem u barbera, w ogóle ciężko mi było czapkę założyć, bo to też Wam jeszcze opowiem, to może jutro, żeby tam zdawkuję Wam. Także zapraszam na 17 odcinek, 17 dzień 30-dniowego challenge'u, który mam do zaoferowania. Żebym tylko nie zapomniał o tym właśnie, jak to się tutaj obcina włosy. O. Dobra, dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia, czołem.